Pan z wami.
I z duchem Twoim.
Słowa Ewangelii według świętego Mateusza.
Chwała Tobie, Panie.
Gdy Jezus wszedł do łodzi, poszli za nim jego uczniowie. Oto zerwała się wielka burza na jeziorze, tak że fale zalewały łódź. On zaś spał. Wtedy przystąpili do niego i obudzili go, mówiąc: Panie, ratuj, giniemy. A on im rzekł: Czemu bojaźliwi jesteście, ludzie małej wiary? Potem powstawszy, zgromił wichry i jezioro i nastała głęboka cisza. A ludzie pytali zdumieni: Kimże on jest, że nawet wichry i jezioro są mu posłuszne? Oto słowo Pańskie.
Chwała Tobie, Chryste.
Druhny i druhowie. Szukam Macieja. Michała raczej. A, z proporcji. I co, słowo klucz znalezione?
No, nie wiem, tak nie bardzo.
A szukałeś?
Próbowałem, ale nie potrafiłem za bardzo znaleźć.
Mhm. Proszę.
Przyczynie i skutku.
Tak?
Tak.
Nie.
No trudno.
Szymon, że może być lepsze kazanie powiedział ode mnie, to jest to możliwe. Ale nie będzie.
Nie no, rodzice.
Rodzice cię kochają, tak? Kto jeszcze cię kocha?
No tak. No to no Bóg.
Bóg też cię kocha.
No tak.
Dobrze, kto jeszcze?
To rodzeństwo. No i chyba tyle.
I tyle. To ile to osób razem wziętych?
A, no w sumie jeszcze dziadkowie i tak dalej, no to...
Jeszcze dziadki się załapie, dobrze.
No. To będzie 6, 8, 8 osób.
8 osób cię kocha. Mhm.
No.
Rozumiem, że twój drużynowy cię nie kocha.
Może miłością braterską tak.
Ale ja pytam o słowo kochać. A co ty masz w głowie, jak ja mówię słowo kochać, no to już się boję myśleć, co ty masz w tym słowie. No bo rozumiem, że ojciec, matka kocha cię miłością rodzicielską.
No tak.
A tu nie zrobiłeś zastrzeżenia.
No bo to jest miłość taka od zawsze.
To jest od zawsze. A od drużynowego od kiedy?
No w sumie to nie wiem.
Jak można być przybocznym u drużynowego, który cię nie kocha?
Nie wiem, miłością braterską no pewnie kocha.
Mhm. Może go spytać, czy cię kocha. Ale to się nagrywa, to może lepiej nie. Bo pójdzie w świat, co się dzieje na obozie harcerskim. A po czym poznasz, że ktoś cię kocha?
No jak będzie miał do mnie inne nastawienie niż cała reszta. Gdy będzie, nie wiem.
To wróg też cię kocha.
Jeszcze raz?
To wróg też cię może kochać.
No to może źle.
Będzie miał nastawienie inne niż reszta.
No jeżeli będzie bardziej opiekuńczy, ktoś będzie się bardziej interesował, będzie pokazywał, że mu zależy.
Mhm. Co jeszcze?
No jeżeli będzie to pokazywał, mówił o tym.
Mhm. Maciek, masz tutaj lepszą czekoladę. Maciuś, połóż się tutaj. No tak opiekuńczy bardziej. Siuta, po czym poznać, że ktoś cię kocha?
Na twojego nastawienie do ciebie.
W dziwnym trafem jeden druh się uśmiechnął. Nie wiem dlaczego. No.
Jeszcze go trzeba chyba spytać.
Ale ja nie wiem, czy ta osoba cię kocha.
Ja też nie wiem.
A też nie wiesz. A, nie wiadomo. A po czym poznasz, że ktoś cię kocha?
No, tak naturalnie to chyba wychodzi.
Naturalnie wychodzi. Wydaje się, że całe Słowo Boże zupełnie dzisiaj nie mówi miłości, a nawet wprost przeciwnie. Znowu mamy Księgę Amosa w pierwszym czytaniu i tam mamy znowu rympałkę. Znowu wyrzuty do Izraela za to, że postępują tak, jak postępują. Nawet są jak głownia wyciągnięta z ogniska, żeby się nie spalili. I Pan Bóg mówi, myślałem, że chociaż to wam coś da do głowy, że się do mnie nawrócicie, a wy i tak robicie swoje. I Ewangelia, która mówi, miłość o czym? Piotr? O czym mówi Ewangelia? Przeczytana 3 minuty temu. Stefan?
Że Bóg nas kocha, a my o tym zapominamy.
Tak? O czym mówi Ewangelia dzisiaj? Antoni?
Janek, JJ, o czym mówiła Ewangelia?
Ja powiem to ostatnie czytanie to było tak, że po prostu, że wystarczy się modlić do Boga, no to nas uratuje.
O, to o czym było?
No, że jak się modlimy do Boga, no to nas uratuje.
A dlaczego mam nas uratować?
Nie ma, ale
Musi.
kocha, no.
Ale o czym Ewangelia była?
O burzy najwyżej.
Jeszcze chciałem zapytać Szymona, czy by wiedział.
I obudzili Pana Jezusa, żeby...
Wrócili Pana Jezus.
Tak, Pan Jezus uciszył wszystkie wichry i burze. Spałem życie. No problem. No problemu.
Tak. Po czym poznać, że ktoś kocha? Bo jest obecny. Jest obecny. Człowiek, któremu nie zależy, to go po prostu nie ma. Nie ma. I znowu jest nas tyle tutaj osób, prawie setka, i nie jestem pewien, czy ktokolwiek, kogokolwiek tutaj kocha. Bo chodzi o obecność uczestniczącą. Druhowie po 3 minutach nie wiedzą, co Bóg dzisiaj powiedział. Są obecni? Są. Ale czy kochają? Przecież miłość jak nie oni ani jednego słowa. A dziewczyny zmienia. Bóg mówi, które zsyła. Nigdy nie robi tego, zanim nie pośle proroków. Wieszczą. Czyli to nie jest tak, że oni robią, co chcą, a Bóg ma na to, mówiąc kolokwialnie, wyjechane. Się tym nie interesuje. Posyła im proroków, którzy mówi, co wy wyprawiacie? Nawróćcie się. Mówiliśmy wczoraj o Bogu, który jest obecny. I teraz w łodzi, chociaż śpi, wydaje się, że nawet śpi, to jest obecny. Wsiadł razem z nimi do tej łodzi.
Jest obecny. I to obecność jest uczestnicząca, czuwająca. Jeżeli czegokolwiek nam brakuje, to brakuje nam tego, że ktoś jest zewnętrznie. I właśnie nie mamy świadomości, czy ta osoba nas kocha. Ponieważ w sytuacji, kiedy jej potrzebujemy, jej nie ma. Bo to nie jest jej sprawa. Czy Delta kocha obóz? Nie, bo nie przyszła wczoraj robić kolacji. Miała wyjechane na to, co jest jej obowiązkiem. I tyle. Nie było to dla niej ważne. I koniec. Po co opowiadać o miłości? Ja wiem, że to jest może czasami moda opowiadać, jak ja cię bardzo kocham, jak mi na tobie zależy, jak jesteś dla mnie ważna albo ważna, kiedy brakuje obecności, to obecności, która niekiedy jest obowiązkiem, ale kiedy właśnie potrzebujesz tej obecności. Jezus jest obecny. Nawet kiedy nam się wydaje, że On śpi, On jest obecny. Nie zawala swojej roboty. Oni wydaje im się, że giną, ale Jezus jest obecny. Co wy gadacie? Jaki giniecie? Jestem z wami. W czasie II wojny światowej wielu Żydów, którzy przeżyło obóz koncentracyjny, przestało wierzyć w Boga. Bo mówili, gdyby Bóg był, to nigdy by tego na świecie nie było. Zapomnieli, że to nie Bóg uczynił te obozy koncentracyjne. Że to człowiek pozbawiony Boga drugiemu człowiekowi czyni piekło. Ale część Żydów w obozie koncentracyjnym stała się jeszcze bardziej pobożna, ponieważ zobaczyli, do czego jest zdolny człowiek bez Boga. I na pytanie, gdzie był Bóg w obozie koncentracyjnym, odpowiedź jest prosta. Był za drutami. Był w komorze gazowej. Był pod prysznicami, gdzie rzucano cyklon B, mordując ludzi. Bo Bóg nie opuszcza swego ludu. Kto cię może uratować? Uratować cię może ktoś, kto jest obecny. Nie ktoś, z kim jesteś w stanie zatelefonować. Nie ktoś ci opowie dobre deklaracje.
Ale ktoś, kto jest obecny. Ktoś, kto jest obecny. Przyczyna, skutek. Jest obecność, bo przyczyną jest miłość. Nawet ta miłość niekiedy jest miłością wymagającą. Prośmy o to, byśmy potrafili kochać nie tylko w deklaracjach, nie tylko w pięknych, szumnych słowach, ale byśmy potrafili kochać poprzez obecność. Poprzez robienie to, co do nas należy. Bo jeżeli jesteś przy mnie i robisz to, co do ciebie należy, to ja czuję się bezpiecznie. I rzecz ostatnia. Ten, kto mnie kocha, odda za mnie życie. Więc Maciej wie, że 8 osób jest gotowych za ciebie oddać życie. Można by było odwrócić pytanie, za kogo, Maciej, ty jesteś w stanie oddać życie. Jak ja jestem ta lista, dalej by miała 8 osób. To jest pytanie retoryczne. Ale oddaje się życie nie tylko poprzez to, że idzie na śmierć. Mając z wami do czynienia, coraz bardziej podziwiam waszych rodziców. Jak bardzo muszą was kochać. Fakt jest faktem, że nie mają was tyle na raz, to prawda. Że może pojedynczo to jeszcze idzie z wami wytrzymać. Chyba że mówimy o bliźniakach, to z nimi dwoma. Albo z Sewerynem i ze Staśkiem. Też dwa chłopaki. Albo Jeleszuki. A, tu jeszcze troje ich jest. Ich troje. A drugie troje jest w domu.
Dwoje.
Dwoje. Skąd wiesz?
Może doczekamy takich czasów, że piątka Elesiuków będzie na obozie.
Ja może doczekam, bo ja jestem obecny. Kto cię, Szymon, uratuje?
Pytanie retoryczne?
Ten, kto cię kocha.
Słucham?
Ten, kto cię kocha.
Tak.
Tak Proszę o naszą obecność, która będzie prawdziwa. Nie w deklaracjach. Przykład obecności w deklaracji mieliśmy wczoraj wieczorem. I niech to się nie powtarza. Amen.